Żary doczekały się nowego miejsca, w którym można odpocząć, porozmawiać, spotkać się ze znajomymi i to wszystko w pięknej scenerii kwitnących roślin. Nasz ogród społeczny Ławeczka powstał 10 czerwca w parku przy ulicy Czerwonego Krzyża i został otwarty w ramach ogólnopolskiej kampanii zazieleniania miast prowadzonej przez Green Cross Poland.
We wszystkich tych lokalizacjach uważam, że współpraca udała się świetnie. Wszystkie te współprace przebiegały oczywiście inaczej. Na przykład tutaj w Żarach było tak najwięcej ludzi tutaj przyszło, bo przyszła i szkoła podstawowa, i szkoła, zespół szkół samochodowych, i szkoła ekonomiczna, więc bardzo z różnych jakby podmiotów tutaj miejscowych właśnie uczniowie się zebrali. Bardzo nas to cieszy. Mieszkańcy tutaj właśnie zorganizowali i grilla, i też pozyskali na własną rękę sponsorów, którzy też włączyli się w tę akcję, więc to też nas bardzo cieszy, ponieważ właśnie docelową jakby inicjatywą tego projektu jest to, żeby mieszkańcy jak najchętniej wychodzili z inicjatywą właśnie do innych podmiotów, które mogłyby ich wspomóc.
Liderem ogrodu i inicjatorem jego powstania w Żarach jest Małgorzata Kaczmarczyk, prezes Fundacji Przedsiębiorczość.
Od 2015 roku przy Fundacji Przedsiębiorczość działa Forum Młodych Lewiatan. I tam spotykamy się regularnie raz na 2 tygodnie. Robimy taką burzę mózgów na temat tego, co moglibyśmy ewentualnie zrobić, komu pomóc, a docelowo Forum Młodych działa dla ludzi młodych. Stąd też taki pomysł na to, żeby pozyskać środki i zagospodarować teren do tego, aby młodzi mogli się gdzieś wspólnie na przykład spotkać, aby szkoły mogły, nie wiem, na zakończenie roku na przykład wspólnie grillować. No i zaczęliśmy zastanawiać się nad tym, czy taki pomysł może w ogóle być realizowany. Robiliśmy konsultacje społeczne w szkołach odnośnie tego, czy mają takie miejsce do rekreacji, czy w Żarach jest wystarczający potencjał. No i wychodzi na to z konsultacji, że niekoniecznie, że brakuje takich miejsc.
Potrzebę powstania takiego miejsca zauważa Urząd Miasta, który planując rewitalizację parku, udostępnił grunt pod ogród społeczny.
Troszeczkę pracy tutaj trzeba było włożyć w uporządkowanie, szczególnie przygotowanie tego terenu, ale jak widać, wszystko się udało w dość niedługim czasie. No i zaangażowanie młodzieży i mamy tutaj to, co akurat dzisiaj widać. Szczególnie cieszą takie inicjatywy, gdzie wolontarystycznie ludzie zgłaszają się, coś robią, robią to dla siebie i dla innych, więc to nas szczególnie cieszy.
W tworzenie ogrodu zaangażowali się uczniowie żarskich szkół. Jako pierwsi przyszli uczniowie ze szkoły podstawowej nr 1. Do nich dołączyła samochodówka i ekonomik. W ruch poszły pędzle, farby, grabie i haczki.
Dzisiaj przyszliśmy tutaj do parku pomagać w ogólnym oczyszczaniu i sprzątaniu. Klasa pierwsza TS samochodówki Grabiła, sprzątała i wygrabiwała liście, do tego jakieś chwasty. No i ogólnie jeszcze malowaliśmy skrzynki. Tak sadziliśmy rośliny w skrzynkach, potem je ustawialiśmy. No i ogólnie myślimy, że robota jest na razie skończona. Pani Anno, dlaczego pani tu dzisiaj przyszła i czy podoba się pani pomysł z tym parkiem i posprzątaniem tego wszystkiego?
No, podoba mi się bardzo ten pomysł, a przyszłam tu pomóc społecznie innym, którzy tu przyszli, żeby to miejsce stało się dużo piękniejsze. Ja pomalowałam dużo skrzynek i aktualnie teraz sobie odpoczywam.
No my też odpoczywamy, malowałyśmy skrzynki, rozsadzałyśmy matę na kwiatki.
No skrzynki, skrzynki.
Prace koordynowały członkinie zespołu Green Cross Poland. Udzielały fachowych porad, wspierały uczniów i zachęcały do pracy. Posadzono około 100 roślin.
Przede wszystkim z roślinek, które przywiozłyśmy z sadzonek, dalie i nasturcje. Dodatkowo przywiozłyśmy jeszcze nasiona nasturcji, nagietka, aksamitki, maciejki, które teraz jak wysiejemy spokojnie jeszcze nam zakwitną i będą cieszyły nasze oko jeszcze w tym roku. Bardzo fajnie, młodzież bardzo dopisała tutaj z pracą, byli pracowici, raz się jej powiedziało, poszli, wzięli łopatę i zrobili swoje.
Deszcz wczoraj, dzisiaj nam napadał, także podłoże było wilgotne, służyło to dzisiejszej pracy. No troszeczkę się może topiliśmy, ale przynajmniej rośliny miały lepiej, bo już miały no, wodę, która jest im potrzebna do życia, a słoneczko pięknie świeci, także wszystko nam będzie cudownie rosło.
W naszym ogrodzie społecznym pielęgnowane będą nie tylko rośliny, lecz więzi międzyludzkie.
Na początku zdaje się to wręcz niemożliwe, ponieważ nieraz właśnie też niektóre osoby reagują tak, że jak mówimy im, że ta przestrzeń na ogród musi być przestrzenią otwartą, dostępną dla wszystkich. Następnym krokiem jest to, że trzeba zaprosić mieszkańców do tego, żeby tutaj przyszli, żeby wspólnie podyskutowali, jak to miejsce ma wyglądać. I początkowo faktycznie nieraz można odczuć taki strach z ich strony. I właśnie bardzo radosne naprawdę jest to, kiedy okazuje się, że te osoby jednak bardzo im zależy na tym, żeby to miejsce stworzyć, a wiedzą o tym, że naszym jakby warunkiem jest to, że oni muszą wyjść właśnie do tych innych ludzi i ich tutaj zaprosić. Okazuje się, że jednak jest to możliwe, że jednak ta nieśmiałość zostaje przełamana i jakby nie ogranicza się tylko do tego przysłowiowego powiedzenia dzień dobry, chociaż w niektórych miejscach nawet to jest trudne, tylko właśnie okazuje się, że ci ludzie nawiązują ze sobą różne tematy, różne rozmowy i to miejsce zaczyna faktycznie żyć.